Siemaneczko, to jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zagrałem w Minecraft Bedwars, ale mogę klepać tylko łapką. Jest to odcinek, który został wzorowany na odcinku, który nagrałem dziewięć miesięcy temu. Macie link w karcie. No, tamten odcinek powiedzmy, że wyszedł, ale tam głównie ludzie zabijają z Fireball T N T, a w tym chodzi, że mogę zabijać, ale no... Chodzi o to, że częściej zabijał z łapki niż no, z fireballi. Nie wiem, po co mnie że kupiłem kamienie z przyzwyczajenia. Aha, no cel oczywiście z wygrania ręki. Buduję się typa. Dobra, on budował sobie. Muszę, musiał go jakoś zrzucić. Kurde, nie było jak go zrzucić. No cóż. Potrzebuję kilofa dobrego. A kilofem nie będę klepał, bo kilof tu widzicie cztery, cztery obrażenia zabiera. Chociażby jak najmniej tych obrażeń zabierać. Dobra, spadł. No głównie tutaj będę już zrzucał, no bo nie, raczej niemożliwe jest, by tak zasurfowa-, za, zasurfował typa, bym go zabił z łapki. Dobra. Przeżył, aj. Tutaj widzę niebieski, no na razie tam się już od czegoś od makra wybrania. Bo sobie będę ten mieczyk odkładał, bo będzie kusiło go użyć. Więc dlatego muszę z firebola. Właśnie. Aj no, jeszcze, jeszcze jakoś trafi, no nie no. Prawie, aha, no nie no, po łóżku. No cóż, ten odcinek oczywiście z wygrania arenki, więc będę grał dopóki nie wygram. Ja kupię sobie seta i firebola. Refy. Hmm.
Jeszcze jeden fireball. Gdzie ten typ jest? Nie widzę go, dobra. Wszystkiego. Widziałem już. Aj, nie, po prostu ten drugi fireball, po prostu nie, nie, nie mogę się przyznać, że nie mam bloków na, e, na, na tym slotu, który zawsze używam. Ciągle przyzwyczaić do tego, ale dobra. Sobie kupimy więcej fireballi, T N T, leather, git. Dwa bloki to są ostatnie. Dobra, tam jest ten niebieski. No ale kokscrafcie jest tam, jak jest o tutaj jeden czterdzieści, jeden pięćdziesiąt, coś takiego. Leather. Teraz, żeby nie stracić dużo H P. Leather. Hmm. Dobra, no i teraz żeby spróbujemy stąd zrobić. Aha, dobra, chociaż żywe, żyje. Dobra, niebieski nie ma beda. Refill. Szkoda, się tam leather clutcha nie udało zrobić, dużo H P straciłem, ale dobra. Dobra, tutaj czerwony chyba tam był. Dobra, tak, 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 i git. Tu chyba typ jest. A, trochę mi się wydawało, że to typ jest. Dobra. W sumie <laughs> nic za te ręce nie zrobiłem, nikogo jeszcze chyba nie zabiłem, no. Cóż. A, bloków nie można stawić, kokscraft, no tak. Dobra, tutaj zrobimy tak. Aj. Dobra, refill. X D widzowie, nikogo nie zabijając, to jeszcze ugramy. Można i tak, ale to chodzi raczej by zabijać ludzi, więc... No. Aha. Kto został w ogóle? Biały i wygrana ręka, aha. Nie, no, zagrałem jeszcze oczywiście kolejne, bo to taka... Bo to taka wygrana to tam... A. Więc no, zagrałem kolejną, ale no jeśli mi się później nie uda e, w dalszej części odcinka wygrać ręki, to już to zaliczymy. Bo tutaj nikogo nie zabiłem w sumie jeszcze.
Aj, no nie, dzisiaj lederkacze z nie wychodzą. Dobra, tam jest biały. Sobie protection kupię. Dobra, tak. Fireballami go będę gonił. Nie, no cóż, przegraliśmy to, widzowie F. Dobra, no gramy kolejną. Ej. O. Cóż, no to tam to może zaliczyć, ale... Może zaliczyć, ale no nikogo nie zabiłem, więc i taka... Um. A w sumie tak nie wygrałem, to tam... tam. No nie, coś się... Dobra. Dobra, tak sobie. Gdzie ten typ do mnie poleciał jeszcze? No. Teraz rzucony chyba. Tak. Aj, aj, F za żółtego. Aj, nie. Chciałem, ach. Nie wyszło. Dobra. Git. I zabudowywuję łóżka. Dobra, teraz go trzeba go zwabić na ten most. Aha. Raz skaczowałem. Aj. No cóż. Aha. Właśnie, czy ten żółty nie zniszczył, znaczy zielony żółtemu nie zniszczył łóżka. Aha. Ciekawe. Nie, znów mieczyk przez przypadek kupiłem, no. Ale oczywiście odkładałem go. Dobra, trzeba tego aku rozwalić. Au. Nie wiem, co on próbował zrobić. No i o, i tak ludzi mogę zabijać, ale no oczywiście nie mogę cały czas. No jeszcze miecz kupiłem, go nie mogę używać. Przyzwyczajenie widzowie, no co. Nic nie zrobisz. Kupię sobie T N T, a to dolecę. Yy, drabinki. Choć mi dzisiaj nie wychodzą, ale zawsze może tym jednym razem się udać. Ma tam szkło, to i tak tego szkła nie zrobię.
Dobra, zacząłem. Aj, no i nie zrobiłem. Aj. Nie, jeszcze typu jakieś lagi, go nie mogę zrzucić. Bo ja, nie, on miał lagi, mam trzydzieści siedem pingu. Kurde no. Oj, no ja mam jeszcze łóżko. Uciekam na inną bazę, bo tu... Dobra. Żyję. Dobra. Szybko trzeba uciec. Nie mam szans, bo jestem typem w klepie. Dobra, zwojdował. Ja sobie kupię prota. Lepszy ten. T N T. Drabinki. I fireball teraz. A, no i kupiłem silverfisha. Dobra, trudno. Dostał ciosów? A nie, nie, czy nikogo jeszcze i tak z tej łapki jeszcze nie zabiłem do tej pory. Chyba. Bo sobie nie mogę przypomnieć. Hmm. Gapa ma w ręce. On water skilla robi chyba tylko. Dobra, mam pomysł. Dobra, nie straciłem. Nie, no zabił mnie, miał miecz. Kurde, nie wyszło. Cóż, no powiem, wygrać oczywiście rękę. O, ta będzie lepsza, bo patrzcie widzowie, tutaj mamy miejsce, gdzie mogę fajnie bloki posadzić, gościa rzucić na rogach. A mapy się nie chce wczytać. O, tutaj. Już łatwo kogoś rzucić. No, odkładamy sobie mieczyk. Dobra, dużo z, y, Aleksów jest na ręce. Może być łatwo. Ale zobaczymy. Biały na lunarze, okej. Okej, spadł na trap klocka.
Dobra, zniszczone łóżko. Którego mogę... O, tutaj. Aj. Aj, nie zrzuciłem go ostatecznie. Dobra, i tak chociaż mu łóżko zniszczyliśmy. To teraz... Nie, on poszedł do bazy, ja też pójdę. Dobra, siebie na bazie jest. To ja tak, tak, sobie kupię taki zestaw. Git. Dobra. L dwa. Dobra, i teraz jest na bazie cały czas. Co jak tam przyjdzie trapko, on ma fireballa, nie wiem czy idziemy. Dobra. Refila zjadł. Nie. Dobra, źle wyskoczył. X D. Różowy nie ma. No jeszcze sobie odłożę, bo nie wiadomo. Niebieski nie ma. To będzie... Dobra, to lepiej tutaj do niebieskiego powiedzieć. Nie bliżej. Do zielonego nie bliżej niż tutaj do białego. Niż... Tak, do złotego. No, tak. Spać. A, no tu nie ma zielonego. A to żółty jest sąsiadem pod zielonego, więc git. Dobra. A, masz to tak. Dobra, to więcej tutaj. Git. Aj. Kurde, coś nie mogę dzisiaj tego leder klacza zrobić. No znów, nie, T N T to prawie postawiłem, ale dobra. Trzeba się czasami pogodzić z tym, że nie umiem. Ale po prostu jak chcę będę ćwiczył. Ale makro? Kogo to? Ja makro i tysiąc tylko klikam. Właśnie, ten żółty na emeraldach cały czas jest. Dobra. Hmm. Złoty zniszczy teraz tu łóżko, więc złoty jest. Okej.
F. Ale bo fajnie się udało. Aha. No i od razu mnie wyzywa, ej no. Nieładnie tak. Dobra, nie ma jak, to zrobimy tak. Dobra, chociaż się udało lederka w końcu. Jest szansa na wygranie arenki. Dobra. T N T. Typ. No. W końcu się udało. Osłoniło, osłoniło. Dobra. Kurde, strasznie mało zabijam u ludzi w ogóle. W sumie nie wchodzę tak w klepę. No ale no cóż. Gdzie ten typ, nie wiem. Dobra, lecę. Nigdy, rzadko wojduję w sumie, bo nie wiem. Bo się boję, że nie wiem, nie zdążę albo coś. Nie wojduję ogólnie. Albo... On jest tutaj. To już zdążę, zdążę zwojdować, tam jeszcze może trafię go. Nie wiem, dobra, wolę zwojdować. Szkoda beda stracić tak głupio, jak jest daleko jeszcze. On do żółtego będzie szedł, czyli dobra, wiem gdzie. W tą stronę. Na sobie łóżka się nie zabudowałem przez tą rękę. Dobra, ładnie. Aj no. Prota na pewno trzeba sobie kupić. Okej. Ciekawa taktyka. Tylko w sumie nie, może i dobrze zrobi. Bo, bo sobie perełki może kupić. Dobra. To jest skasowane. Dobra. Tam się buduje, ok. Chyba zdążę. Okej, fireball jump.
Kurde, no nie da się, nie mogę tego z łapki zabić. Nie, o ta, gdzie on w ogóle się dobudował? Tam. Coś się wolno wczytuje. Mhm. Kurde. Tylko, że będzie go sobie nie wi- Aha, Diakseta kupiłem, dobra. Aj, no. Kurde, nie, nie mogę go stąd z łapki zrzucić. Aj. Aha, jeszcze jakiś kidos. Dobra, niech chce się. Aj. No Diakseta to w sumie raczej ma osiem emeraldów, to może się też ten niewidkę. Ale tylko ja nie mogę tak klaczyć. No nie, no, tym ja... Ale mi fraguje, no. No nie mogę miecza klepać, to mi go rozwalił już. Dobra, teraz tam drabinek nie mam. Dobra, tylko s- No nie, no jak on się klepie, mogę go zrzucić w ogóle. Teraz myślę, żeby łóżko nie zniszczył. On teraz tędy leci. Spadł. Dobra. Jeden, jeden frag miałem tylko. Aha. No cóż, no, udało się. Kurde, jeszcze mnie wyzywa. Nieładnie tak. Dobra, no co no. Mm, to było tyle z tego odcinka. Udało się nam wygrać arenkę. E, nie klep, w sumie klepałem z łapki, no co no, nie, nie, nie było tak źle. To było na tyle z tego odcinka, tak jak powiedziałem, zostawcie łapki w górę. E, zasubskrybujcie mój kanał, udostępniajcie znajomym. To było na tyle. Do zobaczenia i pa pa.